Kowe na fel, patrzą na mnie. Cyfry lecą, każdy ruch jest fajny. Kto mówi, że się nie uda, to tylko śmiech, bo liczy się wszystko. Jestem tu, a nie teraz i mi zapadnę. Mówili, że przepadnę, lecz teraz patrzą w ekran, bo widzą mnie na każdym kanale, z YouTube, TikTok i ta liczby rosną. Każdy klik to nowa sztuka, każda sztuka to portfel. Mnie pyknęło, robiłem to lepiej niż wszyscy, pod nogami miały skały. Teraz kroczę do błysku, to mój ruch, to mój czas, nikt mnie nie zatrzyma. Liczy się wszystko, każdy dzień to wygrana gra, liczy się licznik. Każdy klik na mnie, to się wszystko. Nie przestaję, nie, to wyjam się na szczyty i lecę w to wysoko, liczy się wszystko. Każdy krok jest nudę, liczy się licznik. Cyfry lecą w górę, kiedy klikam do cyfry tracą pokój. To nasz czas, to nasz czas, lecimy w to, liczy się wszystko. Każdy krok to flow. Nie ma pytań, schodzę do Sydney. Siadę w ruchu, gonię marzenia jak geeki. Gdybyś chcieli dotrzymać młodej linii, nie dasz rady. Teraz liczę na jego banknoty, nie ma już żadnej zdrady. Kolejne wyświetlenia, kolejne rekord złamany. Nie ma limitów, gdy grasz, by wygrać grany. Liczę w górę, cyfry są jak mój film. Liczy się wszystko, to ty mój liczy się licznik. Każdy klik na mnie, liczy się wszystko. Nie przestaję biec, to wyjął się na szczyty. Lecę w to wysoko, liczy się wszystko. Każdy krok jest złote, liczy się licznik. Cyfry lecą w górę, kiedy klikam do cyfry tracą pokój. To nasz czas, to nasz czas, lecimy w to, liczy się wszystko. Każdy krok to flow. Każdy dzień to nowa szansa. W górę lecą cyfry, licznik nie zwalnia. Nie zatrzymasz nas, bo mamy moc. Liczy się wszystko, to nasz własny los. Liczy się wszystko, każdy krok na potem ubijamy się wyżej. Przeganiamy reflację, jak oraz czas. To nasza droga. Liczy się wszystko, w górę, nigdy w dół. Pro. Wolniejsze tempo. Nie ma pytań, są tylko cyfry. Ciągle w ruchu, gonię marzenia jak wilki. Kiedy chcieli zatrzymać, mówili mi nie dasz rady. Teraz liczę na rękach banknoty, nie ma już żadnej zdrady. Kolejne wyświetlenia, kolejny rekord łamany. Nie ma limitów, gdy grasz, by wygrać w bladym, liczę w górę.
WWV jak mój film, liczy się wszystko. To był mój dzień, każdy dzień. To nowa zaza, w górę lekko ciebie licznik nie walnia. Nie dotrzyma sna, bo mamy mowę. Liczy się w życiu, to nasz własny, no liczy się wszystko. Każda kropla potu, wbijamy się wyżej, przeganiamy los w locie, to jest ta, to nasza droga. Liczy się wszystko w górę, nigdy w dół. Liczy się wszystko, każda kropla potu, wbijamy się wyżej, przeganiamy.